Witaj, tutaj Joanna. Przygotowałam praktykę jogi kundalini na uniesienie energii. Weź głęboki wdech do mantry. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Pierwsza pozycja, zegnij palce, dociśnij opuszkami u podstawy palców, kciuk wyprostowany, skierowany ku górze, ramiona proste, kręgosłup prosty i zaczniemy z oddechem ognia. Szybkie wdechy i wydechy przez nos. Poczujesz, jak twój brzuch się rusza. Jeśli jesteś w ciąży bądź masz menstruację, to wykonaj głębokie wdechy i wydechy. Oddech ognia polega na tym, że oddychamy rytmicznie, krótkie wdechy i wydechy przez nos. Szybkie, równomierne pompowanie powietrza. Brzuch aktywnie pracuje, z wdechem się rozszerza, z wydechem kurczy. Oddychając energicznie przez nos i wydychając, oddech ognia stanie się naturalny i płynny. Z czasem zaobserwujesz, że praca brzucha staje się rytmiczna i bezwiedna. Oddychaj szybko, szybkie wdechy i wydechy nosem. Opuszkami dociskamy u podstawy palców, kciuk skierowany ku górze, aktywny, mocne ramiona, prosty kręgosłup. Oddychaj rytmicznie. I teraz powoli zacznij łączyć dłonie tak, aby kciuki się dotknęły. Niech kciuki się dotkną, dociśnij, poczuj, co się dzieje między nimi. Głęboki wdech, rozstaw palce i powoli przeczesując swoją aurę, opuść dłonie na boki. Poczuj. Kolejna pozycja wygięcia kręgosłupa do przodu i do tyłu. Aktywna jest dolna część kręgosłupa. Pępkiem wyginasz do przodu i do tyłu łuk. Z przodu sat, z tyłu nam. Wdech, wydech. Sat, nam. Sat, nam. Sat, nam.
I powoli wygaszaj ten ruch, zatrzymaj, weź powietrze i wypuść. Kolejna pozycja. Połóż ręce na ramiona, kciuki z tyłu i skręty z tułowia. Ruszamy tylko tułowiem. Łokcie ustawione pod kątem prostym. Kontynuuj. Wdech, wydech, sat, nam, sat, nam, sat, nam. I weź głęboki wdech, zatrzymaj powietrze. Wstrzymaj je w sobie na chwilę i wydech, rozluźnij. Oddychaj, poczuj swoje ciało. I kolejna pozycja. Rozprostuj nogi. Wyprostuj kręgosłup, wyprostuj nogi. Tutaj możesz sobie usiąść na poduszce, podłożyć koc albo poduszkę również pod kolana. I skłon do nóg. Połóż nogi rozprostowane.
Lub zegnij lekko, jeśli tak potrzebujesz. I pochyl się. Połóż sobie ręce tam, gdzie sięgasz. Optymalnie złap się za duże palce u stóp i głęboko oddychaj. Wdech i wydech. Spokojny, głęboki wdech i wydech. Spokojnie oddychaj. Pozwól, aby ciało naturalnie pogłębiało tą pozycję, ten skłon. Nie rób niczego na siłę, nie przyspieszaj, nie naciskaj. Bądź dobra, dobry dla swojego ciała. Poczuj wdzięczność za nie. Wykonuj głębokie wdechy i wydechy. Napełnij płuca powietrzem. Powietrze to życie, to prana. Oddychaj. Poczuj, jak ciało się rozluźnia. I weź głęboki wdech, wstrzymaj powietrze. Poczuj, jak cię wypełnia. I wydech, rozluźnij. Wyprostuj nogi. Zegnij lewą nogę i usiądź na pięcie. Jest to pozycja skały. I wykonaj ponownie oddech ognia. Szybkie wdechy i wydechy przez nos. Energicznie, szybki oddech. Poczuj, jak powietrze wypełnia Twój nos, Twoje gardło, sięga aż w dół brzucha. I wyprostuj się, weź głęboki wdech, napełnij całą klatkę piersiową, wstrzymaj i puść. Zmiana stron. Teraz usiądź na prawej nodze, pięta wbija się pod pośladkami, a Ty robisz skłon do lewej nogi. Kontynuuj z oddechem ognia.
Kontynuuj oddech ognia energicznie. Poczuj go w całym ciele, poczuj go szczególnie w gardle i w nosie. Oczyszcza. I weź głęboki wdech. Zatrzymaj powietrze i wydech. Kolejna pozycja. Rozprostuj obie nogi szeroko. Rozstaw je tak, by było to zgodne z Twoimi możliwościami. I weź głęboki wdech. Połóż sobie ręce na łydki, na kostki, albo jeśli możesz, złap się za paluchy. Ściśnij je lekko i wykonaj wdech u góry i wydech do nogi. Wdech, wydech, wdech, wydech. Kontynuuj, nie napinaj ciała. Otwarcie góra, wdech, zgięcie dół, wydech. Poczuj, że jesteś tu i teraz i przejdźmy do kolejnej pozycji. Połóż się na biodrach w pozycji sfinksa lub jeśli to jest dla Ciebie dostępne, z rękoma wyprostowanymi w pozycji kobry. Ale na początek wystarczy pozycja sfinksa. Ręce pod kątem prostym do tułowia, podnieś brodę i rozpocznij oddech ognia. Głębokie wdechy i wydechy szybkie nosem. Energicznie wydech i wdech nosem.
Opuść teraz tułów, połóż sobie głowę na rękach. Odpoczynek, chwilka odpoczynku. Możesz odpocząć w tej pozycji lub wykonać szybką inwersję kręgosłupa, czyli przejść do pozycji dziecka. Kolejna pozycja to energiczne podnoszenie ramion do góry i na dół. Wdech góra, opuść dół. Zrzuć całe napięcie z ramion z poprzednich dni, z poprzednich tygodni, lat. Kto wie, może z poprzednich wcieleń. Pozbądź się tego całego ciężaru balastu. Zrzuć je do ziemi. Energicznie. Góra, dół, wdech, wydech. I przygotuj się. Napełnij powietrzem klatkę piersiową, brzuch, wstrzymaj, zaciśnij mulband, podciągając mięśnie dna miednicy, pępek do kręgosłupa. Wstrzymaj, zatrzymaj to powietrze w sobie. Poczuj, jak wypełnia całe twoje ciało. I delikatnie rozluźnij, puść. I krążenie szyi. Najpierw małe kółeczka. Zrób minimum 5 kółeczek albo tyle, ile potrzebujesz. Delikatnie. Pełne kręgi. Chyba że poczujesz gdzieś ból, to zmniejsz ilość, zmniejsz zakres tego ruchu. Z szyją trzeba bardzo delikatnie. I druga strona. Cały czas oddychaj. Bądź świadoma, świadom swego oddechu.
I powoli zatrzymuj. Zmniejszaj kółeczko. Weź głęboki wdech. Poczuj swoje ciało, poczuj tą chwilę, ten moment. Kolejna pozycja to Surya Kriya, słoneczna Kriya. Spleć dłonie w koszyczek, wyprostuj palce wskazujące. Wzmocnienie żeńskiej energii, lewy kciuk na górze. Wzmocnienie męskiej energii, prawy kciuk na górze. Usiądź na piętach, podnieś ręce do góry, wyprostuj palce wskazujące skierowane w stronę nieba i rozpocznij intonowanie mantry Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam. Kontynuuj w swoim tempie, energicznie. Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam, Sat Nam. Kontynuuj. I nabierz powietrza. Zaciśnij mulband, wstrzymaj powietrze i opuść dłonie do ziemi. Połóż je na kolanach i połącz się z tym momentem, ze swoim oddechem, ze swoim ciałem. Poczuj, że jesteś tu i teraz i przejdź do relaksacji. Połóż się na plecach, rozłóż całe swoje ciało swobodnie, rozciągnij, a potem ułóż się w szawasanie, rozchyl lekko nogi, odwiedź ręce od ciała i zatop się w totalnym relaksie. Poczuj, że całe twoje ciało staje się ciężkie, wtapia się w ziemię. Pozwól sobie teraz na totalny relaks, na totalny bezruch. Tylko ty i lekki oddech.
I zacznij powoli wracać. Poruszaj palcami u rąk, palcami u nóg, stopami. Podnieś kolano do klatki piersiowej. Prawe przełóż je na lewy bok. Prawą rękę rozprostuj pod kątem prostym. I druga strona, zegnij lewą nogę do klatki piersiowej. Przełóż na prawy bok. Lewa ręka pod kątem prostym, rozłożona na podłodze. Teraz może Ci coś strzelić w kręgosłupie. Ustawiają się kręgi i przez kołyskę lub odwracając się na bok i podpierając ręką, wróć do siadu łatwego i połącz się jeszcze raz ze swoim oddechem, ze swoim ciałem. Podziękuj sobie za tą praktykę. Ja dziękuję Tobie. Satnam. Namaste. Życzę Ci dobrego dnia. Dziękuję, że tutaj byłaś, byłeś ze mną. Do zobaczenia następnym razem.